PKO Ubezpieczenia VIA Dolny Śląsk to wyścig dla amatorów. Każdy tu może spróbować swoich sił, nawet ci, którzy zaczynają przygodę z kolarstwem szosowym.
Największe w Polsce amatorskie zawody rowerowe. Jest piękny Dolny Śląsk, jest wspaniałe ściganie, są cudowni ludzie, także same powody, żeby przyjeżdżać.
VIA Dolny Śląsk, ponieważ nie wyobrażam sobie już inaczej. I to jest w ogóle tak, że człowiek ma już tak czas zorganizowany, wszystko dostosowujemy do tego kalendarza i z tego się później biorą rytuały, treningi oraz imprezy rodzinne i towarzyskie, nie?
Pogoda dopisała przede wszystkim. Bardzo fajna, selektywna trasa, wiatr na otwartym, ranty były.
Biorąc pod uwagę, że była to runda, więc raz było z wiatrem, drugi raz pod wiatr. W sumie bardzo dobra pogoda.
Dość fajna trasa i dobrze zorganizowana, także trzeba być. No.
Cieszymy się, że rozpoczynamy sezon, cieszymy się, że Miękinia w standardowej dacie kwietniowego otwarcia i już zapraszamy na kolejne edycje cyklu PKO Ubezpieczenia VIA Dolny Śląsk.